Siemano, z tej strony Oskar Macuk, jesteśmy na moim placu budowy, inaczej zwanym Macukyardem, jak widać tutaj, czyli miejscu, gdzie tworzą się marzenia dzieci, skaczemy hopy i jest fajnie. Dzisiaj jest chyba ósmy odcinek albo dziewiąty. Powiem wam, że już yy, odczuwam pewne elementy zmęczenia, jeżeli chodzi o ilość przekopanej ziemi, ale jednocześnie tak się jaram ilością tego, ile się udało zbudować i tym, że to oglądacie i że wam się podoba, że nie przestanę, nie przemsanę. Zostało jeszcze dziesięć koszulek tych, które są limitowanymi koszulkami. Jeżeli macie tą koszulkę, to macie szansę wygrać obóz ze mną rowerowy, pięciodniowy za darmo, więc więcej w opisie. Jak zobaczycie za chwilę, tutaj ściągnąłem trawę, bo tu było wszystko zakrzeczone. Przekopałem, tu żeśmy już wczoraj przekopali częściowo tą bandę. Jak widzicie, że tu już całkiem, całkiem nie najgorzej to wygląda. Tu, tu albo wyłożymy kamyczkami, jeżeli Karolinę poproszę, żeby wyłożyła tu kamyczkami, żeby było fajnie, albo zrobimy na przykład palmę. Fajny pomysł. Tylko nie wiem, skąd wezmę palmę. Kształt jest taki nie najgorszy. Wydawałoby się, zobaczcie, że to będzie taki ogrom pracy, a tak naprawdę zrobiliśmy to w przeciągu trzech godzin, więc mega szybko. No i tu się będzie jechało. Tu już planuję muldę. Tylko jak widzicie, tu jest na razie ten piach strasznie miękki, więc muszę tu wjechać zagęszczarką, trochę porobić. Tu planuję muldę do góry. Tutaj się dużo działo. Jednocześnie właśnie dzisiaj trochę ciężko było mi z materiałem, bo w międzyczasie miałem nagrać dużą część, ale spadł śnieg. Ale w tym czasie sobie zdążyłem zagęścić tutaj. I tu muszę wam powiedzieć, że jestem mega dumny z tego, co mi się udało zrobić, bo jak widzicie, już jest tutaj asfalcik, a to był piach, tak samo jak tam, więc się udało to ubić. Tu wyciąłem to, co wycinałem ostatnio, wyciąłem taką bandę. Tu jest agrowłóknina, więc to wszystko przymocuję w kotwach, więc tu już się nie będzie osypywać. Do tego lądowanko ubiłem, więc za chwilę będę testował, jak się to wszystko lata, ale wydaje mi się, że jest całkiem fajnie. Będzie widać, że tu jest mega dużo miejsca do przejazdu. Tutaj mega dużo miejsca. Więc najbardziej to bym chciał, żeby tu się dało postawić wybicie, żeby się dało wskoczyć tam, ale nie wiem, czy będzie prędkość. Od tego zależy, jak to wszystko powysycha, jak to się będzie zachowywało. No, mulda jest taka szeroka. Jak widzieliście, jest mega szeroka, więc teraz można sobie spokojnie w dwie strony będzie jeździć. Eee, czyli będzie można jechać tędy, tu, tędy, tu. No w każdą stronę, no ogólnie mega. Tu jeszcze nie wiem, co będzie. No i dzisiaj plan na noc jest taki, żeby wykopać to. Znaczy noc, na wieczór, no zobaczę, jak będę z siłą miał. Żeby wykopać tutaj to ziemne wybicie. I ogólnie tutaj mam taki plan, dajcie mi znać w komentarzu, żebyście chcieli, żebym wam od podstaw pokazał, jak takie ziemne wybicie tutaj kopię. Bo to będzie takie ziemne wybicie ze stelażem z drewna, żeby dało się na to położyć płytę. Więc jeżeli chcecie, piszcie w komentarzu, to ja nie będę tego robił w nocy, tylko zrobię dla was to w następnym odcinku. Eee, ogólnie garby są już ubite, to co żeśmy wczoraj zrobili, są mega twarde. No i właściwie nie ma co tutaj więcej mówić, ja biorę rower i latam.
W moich kozackich goglach zmieniłem sobie szybkę na przezroczystą, jak widzicie. I teraz wszystko widzę, bo jak słońce mi nie wali w pysk, to jakbym miał tamtą szybkę, która jest przyciemniająca, to bym nic nie widział, a w tej widzę wszystko. Sprytne, co? I tu podniesione lądowanie. Znalazłem sobie taki fajny, to był chyba namiot kiedyś, bo tu widzę, zobaczcie, takie ma uchwyty. Mam nadzieję, że moi rodzice nie zdenerwują się, bo to ze strychu wziąłem takie uchwyty, więc wydaje mi się, że to był kiedyś namiot, albo przynajmniej jakaś część namiotu. No ale ja ją zamontowałem na hopy i tak samo przy, przykotwieję, bo to jest całkiem twarde, więc fajnie. A nawet skakałem po tym, jak było mokre i nie było tak ślisko, więc bardzo spoko. Więc najpierw sobie polecę lightowo, bo to jest wszystko jeszcze takie trochę miętkie. Zobaczymy. Wiem, co spróbuję. Spróbuję pojechać stąd na stolik i skoczyć małą hopę. O!
Patrzcie na to w ogóle. To się wszystko tak ubiło, że teraz stojąc tu, da się skoczyć tą hopę. Jak zapewne zauważyliście, po lądowaniu tutaj muszę pedałować na tym płaskim odcinku, ale spokojnie. Po pierwsze trzeba to ubić, to jeszcze dlatego zwilżyłem, żebym to dzisiaj sobie poubijał. Po drugie tam jeszcze zrobię dwie muldy, więc będzie się dało tam napędzić na tych muldach i dopiero będzie banda. Dlatego luzik, luzik, luzik. Ale ogólnie naprawdę jestem pod wrażeniem tego, jak mega można się bawić na takich przeszkodach. W sensie, to jest takie super, bo niby sobie chillujesz, ale jednocześnie fajnie bardzo. Dobra, więc teraz lecę średnią hopę, treningówkę. Zawracam sobie i lecę dropa. Zobaczymy, jak jest szybko. Jo, ale prędko! Kurde, jakby to było z gliny normalnie. W ogóle mnie nie wcisnęło. Ale super. Nie wiem, czy widzieliście, ale to była chyba możliwa najdłuższa linia na tej trasie. Patrzcie na to. Lecicie dropa, skaczecie hopę, jedziecie tędy, wybijacie się ze stolika, lecicie małą hopę, zawracacie i jeszcze lecicie linię powrotną na pump track. Tam zawracacie i lecicie cały pump track. Więc wszystkie linie da się połączyć naraz. Challenge!
A teraz spróbuję polecieć tą całą długą linię. Tu wstawiłem zielone wybicie, żeby zobaczyć, czy będzie prędkość na taką hopkę, bo ciekaw jestem. Jak będzie prędkość się wybije, od razu robię bar spina. W ogóle nie myślę. Patrzcie, jak skakałem dropa. W ogóle nie zostało śladu. Zero praktycznie śladu. Tak można ubić piach. Okazało się, że prędkości wystarczyło, ale to wybicie jest strasznie strome i ja za szybko jechałem, jak widzieliście. Podbiło mnie na front flipa, ale polecę sobie jeszcze raz. Normalnie pump traczka i teraz pocisnę z tego bar spina. Ale kozacko, Jezu! To będzie najdłuższa linia w Polsce. Zobaczcie, policzcie, ile przeszkód. Dobra, idę robić dalej, bo jest taka pogoda, że i tak za dużo nie pośmigam. Błoto się narobiło, ale pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, masa cipeczek. No i co? I piszcie coś tam w komentarzach fajnego. Zajaweczka.